Chciałam zapytać o stylizację i o takie ogólne usposobienie naszej pani prezydentowej Marty Nawrockiej, ponieważ możemy e, oglądać w internecie i nie tylko e, jej wystąpienia, to jak e, towarzyszy swojemu mężowi. Pani odczucia, jakie są?
Uważam, że rewelacyjnie reprezentuje nas e, e, jako pierwsza dama. Bardzo się cieszę, że uczestniczy e, w życiu publicznym, także nie jest w cieniu, tak jak poprzedniczka. E, Ja to odczytuję jako bardzo pozytywną e, zmianę. E, A e, zapewne pani mnie pyta o wizerunek taki zewnętrzny. E, To e, widzę, że zaczęła eksperymentować e, i świetnie. E, Bardzo ładnie e, wyglądała w takich spodniach, które się rozszerzały. A w momencie, kiedy założyła wyższy obcas e, i te spodnie, prawda, były do ziemi, e, pięknie to wydłużało e, nogi, także optycznie też e, wygląda się na bardziej smukłą. Także bardzo mi się to podobało.